Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam najnowszy skin za turniej, który zbliża się, Big Kroki to Fortnite. Ogólnie to jak widać nazywa się ten skin Naomi Osaka. Znaczy ogólnie ten skin jest wzorowany na Naomi Osaka, czyli na jakiejś tam mistrzyni tenisa. I ogólnie tutaj jest zaprezentowany styl dodatkowy do jej skina. I już mówię, co trzeba zrobić, żeby go zdobyć. Trzeba po prostu się zakwalifikować. Oj, co tu się odwaliło? W każdym razie, trzeba mieć 8 punktów, żeby dostać nieznany przedmiot. Według mnie ten nieznany przedmiot to będzie albo ta czaszka w formie graffiti, albo ta czaszka w formie rzucanego emoji. I ogólnie ja jestem w Europie, więc nie wiem, czemu ja mam Bliski Wschód, ale w Bliskim Wschodzie będzie potrzeba 250 być przynajmniej, żeby zdobyć skina, lotnie, kill-off, styl, emotkę i coś jeszcze, najprawdopodobniej inne rzeczy. No i pokażę wam, jak prezentują się skin bez stylu tego tutaj takiego jakby to powiedzieć, takiego tropikalnego, kill-off i lotnie. Więc no, to jest jakby też filmik od oficjalnego kanału polskiego Fortnite'a, więc no, lecimy. I no, jak tutaj widać, no to tutaj jest też zaprezentowany helikopter, więc jest jakaś tam szansa, że będzie może z powrotem, nie wiadomo, ale tutaj jak widać jest zaprezentowana lotnia tej Naomi. No. No i jest skin sobie ogólnie. O, i ta paletka. Ta paletka to będzie jej najprawdopodobniej kill-off, chociaż nigdy nie wiadomo. I no. I tak będzie wyglądał właśnie skin bez stylu, taki no trochę różowawy. I mi się szczerze bardziej podoba właśnie ten, taki no ciekawy, taki fajniejszy mi się podoba bardziej. Więc no, to w sumie chyba na dzisiaj wszystko z wydania wiadomości totalnie super legalnego. Wcale nie trzymam mojego informatora w piwnicy, a nawet jeżeli to bądźcie pozdrowieni, ponieważ daję mu chleb i suchą wodę. Więc no, przynajmniej jeszcze tam żyje. Nie wiem, jak długo będzie mi znajdował informacje, ale może to jeszcze parę odcinków pociągnę na jego życiu. Albo może go po prostu wypuszczę z piwnicy. No to ja się żegnam i proszę nie wzywać policji. Pa, pa.